Jest takie powiedzenie, że jeżeli ktoś potrafi coś robić, to to robi, a jeżeli nie potrafi, to uczy innych. I to jest taka luźna parafraza, ale bardzo trafna w kontekście dzisiejszego odcinka. Dzień dobry! Drink dzisiejszego dnia to mrożona zielona herbata z dziką różą, totalny sztosik i dzisiaj zapraszam Cię na dość niespodziewany odcinek. Przyznam szczerze, że myślałam, że na tym kanale nie będzie już kontrowersji. Wręcz tak sobie zaplanowałam, że od teraz będę już dotykać tylko tematów, które są tak idealnie w kręgu moich zainteresowań, to znaczy dietetyka, zaburzenia odżywiania, taki szeroko pojęty lifestyle, selfcare, ale okazuje się, że drama tak łatwo się ode mnie nie odczepi, bo dokładnie tymi określeniami opisuje swoje najnowsze przedsięwzięcie bohaterka dzisiejszego odcinka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Oliwii Nincevic. Pojęcia nie mam, jak to wymówić, więc teraz będziemy nazywać ją po prostu Oliwią. I Oliwia jest youtuberką, influencerką, tiktokerką i na wszystkich swoich kanałach zgromadziła dość sporą widownię, a jej filmy typu Haul z Pepco albo Zamawiam wszystko to, co osoba przede mną, to raczej filmy kierowane do młodszej grupy wiekowej. Ale na jej kanale pojawiają się też filmy o takich tytułach jak Jeb zaburzenia odżywiania, walka z zaburzeniami odżywiania i nawiązania do recovery. I nawet w jej najnowszych odcinkach można zauważyć, że Oliwia dalej zmaga się z zaburzonym podejściem do jedzenia, więc to nie jest, wiecie, moje diagnozowanie jej przez internet, tylko takie fakty, które ona sama o sobie przedstawia na swoich kanałach social media.
W tym filmie pokażę Wam moje codzienne zmagania z jedzeniem. Dlaczego zmagania? Ponieważ jestem w takim stanie, że... <laughs> Boże, to zabrzmi, jakbym ja umierała. Mam obecnie taki problem, że tak naprawdę przez cały dzień myślę wyłącznie o jedzeniu, o tym, co zjem następne, czego nie zjem, ile mam kalorii na koncie. Bardzo dużo z Was prosiło mnie o to, abym podzieliła się swoim jadłospisem, abym robiła foodbooki. Cały czas odmawiałam, ponieważ nie czuję się komfortowo w tym temacie i jedzenie jest dla mnie trochę wyzwaniem. E, od razu powiem, że nie głodzę się, czasami robię sobie deficyty kaloryczne, żeby zasłużyć na zjedzenie czegoś niezdrowego, a jak już jem to niezdrowe, to to jest w dużych ilościach, nie, jakieś, nie jakaś tam jedna słodycz.
No i pomyślicie, że super fajnie dziewczyna wychodzi z zaburzeń odżywiania i dokumentuje swoją podróż, przygodę. Jakkolwiek tego nie powiem po polsku, to brzmi źle. Tak czy inaczej trzymamy kciuki i życzymy powodzenia. I jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to fakt, że na jej kanale nadal wiszą starsze filmy, w których na przykład dokumentowała swoją przygodę z odchudzaniem, a z nowszych materiałów wiemy, że właśnie w tamtym momencie miała problemy z zaburzonym podejściem do jedzenia. Więc te dwa obrazy niekoniecznie mi się pokrywają w głowie, no ale patrząc na jej obecny content, wszystko jest super, osoba w recovery, która może zainspirować inne dziewczyny, które chcą zawalczyć o siebie. No i tutaj pojawia się temat dzisiejszego odcinka, czyli obóz, który Oliwia organizuje dla swoich widzów. To jest taki kilkudniowy wyjazd, na którym za okrągłą sumkę prawie tysiąca złotych, nie wliczając w to transportu i obiadów, można spędzić trochę czasu z Oliwią i czegoś się od niej nauczyć. No i Oliwia stworzyła sobie tutaj pewnego rodzaju zabezpieczenia, to znaczy po pierwsze ten obóz jest tylko dla osób pełnoletnich I to bardzo dobrze, dobrze, że istnieje takie ograniczenie wiekowe, ale z drugiej strony, kiedy przekraczasz ten próg osiemnastu lat, to nie stajesz się magicznie mądrzejszy, ani bardziej odporny na ładnie sformułowane obietnice swoich idoli. No i po drugie mamy pogadanki. Oliwia bardzo ostrożnie nie nazywa tego lekcjami, warsztatami, wykładami, bo wystarczą dwa kliknięcia w Google, żeby się dowiedzieć, że ona nie posiada kwalifikacji do prowadzenia takich rzeczy. Ale pogadanki prowadzić może teoretycznie każdy. No ale nie każdy powinien. Przejdźmy do głównych punktów tego wyjazdu i czytam to z grafiki umieszczonej na jej Instagramie. Jak i jakie zmiany możesz wprowadzić w swoim życiu? Nawyki, po co, jakie, jak zacząć? Afirmacje, manifestacje, moje doświadczenie, kiedy to działa, sport i aktywność fizyczna, pasje, praca, motywacja, zdrowe jedzenie. O ile na przykład przy afirmacjach mamy ten parasol bezpieczeństwa, czyli moje doświadczenie, to przy całej reszcie punktów trochę mi tego brakuje. No i w opisie tego posta Oliwia tłumaczy. Nie posiadam kwalifikacji, ale uważam, że zgromadzona wiedza oraz doświadczenia pozwolą mi na pomoc, nakierowanie i zainspirowanie innych do poprawy jakości swojego życia. Generalnie czytając ten post, każdy obserwujący powinien zatrzymać się po słowach nie posiadam kwalifikacji i przeskrolować. I dalsza część też nie jest najlepiej sformułowana, bo o ile faktycznie jako influencer możesz kogoś zainspirować, to jako osoba z zaburzeniami odżywiania zdecydowanie w pewnych kwestiach nie powinieneś nikogo nakierowywać, bo możesz przypadkiem nakierować w złą stronę. I nie mówię tutaj absolutnie o złej woli, bo wierzę, że Oliwia nie chciałaby, żeby jakiegokolwiek z jej widzów spotkały negatywne konsekwencje tych jej pogadanek, czy generalnie całej jej internetowej działalności. Tak posiadając zaburzone podejście do jedzenia, możemy je zupełnie nieświadomie przekazywać innym.
Nie jestem w stanie pozbyć się myśli, że mm, chciałabym przestać chudnąć. Może to nie jest tak, że ja bym chciała cały czas chudnąć, tylko po prostu ja obsesyjnie boję się przytyć. Tak jak powiedziałam, próbuję sobie zapracować na zjedzenie czegoś złego. Mam już takie wyczucie swojego ciała i tego, jak patrzę w lustro, że ja dokładnie wiem, kiedy jestem odrobinę szczuplejsza, kiedy jestem odrobinę grubsza.
To często widzę na TikToku, kiedy dziewczyny tagują swoje filmy hashtag E D recovery, ale przedstawiają tam foodbooka na tysiąc dwieście kalorii i mówią, że to jest zdrowa redukcja. Od razu zaznaczam, nie mówię, że Oliwia tak robi, to jest taki zarzut ogólnie do całego recovery community. Chodzi mi po prostu o to, że robienie czegokolwiek, nie posiadając do tego odpowiednich uprawnień, jest niezbyt mądre, żeby nie powiedzieć inaczej, a uczenie innych bez tych uprawnień no może się skończyć niebezpiecznie. Jeśli chodzi o dalszą część tego wyjazdu, czyli selfcare, afirmacje, motywacje i tak dalej, to spoko. To może być forma takiego luźnego wyjazdu ze znajomymi, gdzie robicie sobie maseczki i rozmawiacie o medytacji. Ale żywienie, a nawet temat sportu, no to już niezbyt. Ktoś w komentarzach zasugerował, że na takim wyjeździe oprócz samej Oliwii i jej rad z doświadczenia powinien pojawić się specjalista w danej dziedzinie, czyli na przykład dietetyk albo psychodietetyk, jeżeli chodzi o odżywianie, i trener personalny, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną. I moim zdaniem to byłby jedyny sensowny wymiar takich warsztatów. Ten post jest całkiem świeży, kiedy to nagrywam, ale Oliwia zdążyła się już odnieść do negatywnych komentarzy I powiedziała, że na wyjeździe nie będzie poruszała tematu zaburzeń odżywiania, bo sama ma z tym problem i nie będzie uczyć innych. Tylko że w przypadku osoby z zaburzonym podejściem do jedzenia, każda pogadanka na ten temat będzie nacechowana przekonaniami tej osoby. Po prostu zaburzenia odżywiania to jest choroba, a osoba chora nigdy nie będzie autorytetem w dziedzinie jak się wyleczyć albo jak być zdrowym. Kolejna rzecz, na którą zwrócili uwagę komentujący, to fakt, że temat pracy, motywacji, stawiania sobie celów powinien raczej prowadzić psycholog albo coach, a nie youtuber. I oczywiście każdy ma prawo dzielić się swoimi doświadczeniami i do tego świetną formą jest na przykład YouTube, ale kiedy organizujemy event, za który ludzie płacą niemałe pieniądze, to no kurczę, powinniśmy chyba wnosić trochę większą wartość niż komunikaty typu moim zdaniem i z mojego doświadczenia. I pod tym postem pojawiły się też pierwsze zarzuty o usuwanie komentarzy, więc zakładam, że część krytyki była albo zbyt trafna, albo była po prostu totalnym hejtem i ja jestem całym sercem za usuwaniem hejtu. Jeżeli ktoś po prostu życzy Ci śmierci albo mówi Ci jesteś głupia i nie ma tam grama konstruktywnej krytyki, to totalnie wywalam to z moich social mediów. Ale jeżeli była to jednak konstruktywna krytyka, te komentarze, które były usuwane, no to już mamy większy problem. Podsumowując, czy uważam, że Oliwia miała złe intencje? Absolutnie nie, ale czy uważam, że można było ten pomysł dużo lepiej wyegzekwować, na przykład z udziałem specjalistów? Totalnie tak. No i na sam koniec, czy uważam, że ktokolwiek powinien brać udział w takich warsztatach? Nie, ale Wy i tak mnie nie posłuchacie, więc chciałabym tylko zaapelować do osób, które będą chciały się wybrać na coś takiego, żeby całą tę dawkę wiedzy brać trochę z przymrużeniem oka i pamiętać, że bycie szczupłym nie daje Ci kompetencji w zakresie odchudzania, tak samo jak posiadanie ładnej cery nie daje Ci nagle kompetencji w zakresie kosmetologii. Z tym wnioskiem Was zostawiam, dajcie mi oczywiście znać w komentarzach, co myślicie o tej inicjatywie, no i żeby ten film zrobił coś bardziej pozytywnego, to oczywiście zero hejtu dla Oliwii, ale zamiast tego napiszcie w komentarzach, co Waszym zdaniem można by było zrobić, żeby taki wyjazd był bezpieczny i wartościowy dla uczestników, co można by było zmienić, co można by było wprowadzić. Ode mnie to tyle na dzisiaj, widzimy się oczywiście codziennie na Instagramie i na TikToku, a na YouTubie już niedługo, więc no, subskrybuj. Bye!